Ale on go nie no, idealne dziecko.
I co, warto było?
No warto.
Warto.
Wierzysz w to?
No biorę.
Wierzysz?
A co mam z tym, a zwierzysz, tak?
No czy wierzysz? A masz?
Wierzysz w to, to twoje!
Masz czy nie?
Ale co mam? Nie mam PS-a.
PS-a. Nie masz PS-a?
To jest dla ciebie, to jest
Dla
To jest
twoje!
ciebie!
twoje!
Wiem, no wiem.
Młody jest w szoku, nie?
Młody za stówę masz z 2800. Opłaca się? Ale mama jaka mina! A trzeba było dać 250, to pani miała.
Bo wy nie patrzyliście do mnie od początku, od razu takie oczy.
I Spidermana.
On uwielbia FIFA.
No, i ma najnowszą FIFA i Spidermana.
Młody jest w ciężkim szoku.
A ty nas znasz czy nie?
Nie.
To dobrze.
Pięknie. To się cieszę, że nas nie znasz. Wesołych świąt.
Dzięki bardzo.
Dzięki, wesołych.
Wszystkiego dobrego. Nie ma za co. Pięknie. No i ma prezent. To, o, aż mi ciary przeszły. To jeszcze bardziej się cieszymy, bo my chcieliśmy znaleźć taką osobę. O kurwa, dobra. Nie, dobra.
A to jest, bo już też cztery wszyscy.
O, ej, pierwszy raz się rozpłakałem na odcinku, nie? Ej, w chuj złamało to. Ej, wy wiecie, że ja nie płaczę.